Poważność sytuacji była dla nas jasna nie tylko z powodu braku amunicji i racji żywnościowych, ale zwłaszcza z powodu rozkazu, by zniszczyć wszystko, czego nie mogliśmy zabrać w naszych plecakach szturmowych. Z wyjątkiem rzeczy osobistych i innych przedmiotów, takich jak mapy, kody radiowe, radiostacje i niektóre pojazdy, wszystko inne miało zostać rozebrane, polane benzyną i spalone. Podobną beznadzieję sytuacji przedstawiał niesławny Leon Degrelle, który razem ze swoimi rodakami z Walonii znalazł się w kotle. Cytat. Walki zaczęły też wyczerpywać jego żołnierzy, którzy powoli zdawali sobie sprawę, że ich sytuacja staje się beznadziejna. Zabraliśmy sporo karabinów maszynowych, ale nasze zwycięstwo pozostawało nas sceptycznymi. Czego mieliśmy więcej niż wczoraj? Niczego. Straciliśmy jedynie kilku naszych towarzyszy, a walka z Sowietami właściwie nic nie dawała. Rozmnażali się jak wszy, wracali nieustannie, dziesięcio-, dwudziestokrotnie liczniejsi od nas. Wśród części żołnierzy zaczęło się szerzyć zjawisko określane jako Kesselpsychose, psychoza okrążenia.